Recytacją utworu tarnowskiej poetki i sybiraczki Stanisławy Wiatr Partyki przez Aleksandrę Małozięć rozpoczął się XII Raut Niepodległościowy organizowany przez Wspólnotę Ziemi Dębickiej.
Trzy symbole, zjawy czasu przeszłego. Serce boli, jak boli. I nie pytaj dlaczego.
Uroczystości odbyły się w Domu Kultury MORS, a poprowadzili je podobnie jak w ubiegłych latach Aleksandra Małozięć i Jan Borek. Stefan Bieszczad, prezes Wspólnoty Ziemi Dębickiej, w swoim wystąpieniu mówił o wolności gospodarczej i ekonomicznej.
Ona w tych czasach wybrzmiewa i nabiera również bardzo dużego znaczenia. Takim, w szczególności dla naszego regionu, takim prekursorem tej wolności gospodarczej był Eugeniusz Kwiatkowski. I to jest postać, z której warto czerpać, bo ta spuścizna pozostawiona przez jego wizję i dokonania była ponadczasowa, z której my dzisiaj korzystamy. Dębica, Stalowa Wola i cały nasz region. To jest w dzisiejszych czasach równie bardzo ważne. Nie ma wolności bez zdrowej gospodarki, bez własności. To są te przymioty, które powinny towarzyszyć w każdych czasach.
Z okazji 20 lat funkcjonowania Stowarzyszenia Wspólnota Ziemi Dębickiej wiceprezesi Lucyna Samborska i Paweł Adamek podziękowali prezesowi Stefanowi Bieszczadowi za przewodniczenie temu stowarzyszeniu, wręczając jemu i jego małżonce grawer i kwiaty. Jak co roku raut jest skierowany do dzieci i młodzieży i w tym roku bardzo licznie uczestniczyli w konkursach Niepodległość jest z nas. Dla dzieci zorganizowano konkurs plastyczny na projekt kartki związanej z patriotyzmem. Trochę starsi wzięli udział w konkursach recytatorskim i filmowym. Wydarzenie było okazją do wręczenia nagród wszystkim tym, którzy wzięli udział w tych konkursach.
Ten patriotyzm wśród dzieci i młodzieży też nie bierze się znikąd. Z domu. Po pierwsze z domu, o tym zapewne się mówi. Szkoła niewątpliwie pomaga i obrabia te perełki nasze, a my jako stowarzyszenie, jako ludzie, którzy cenią sobie tą wartość wolności, próbujemy to zauważać, podkreślać i wspomagać to młode pokolenie, żeby nie osiadło na laurach, ale właśnie poprzez różnego rodzaju formy po trochę się doskonaliło, ale i również cieszyło.
Idea jest taka, żeby krzewić te wartości patriotyczne wśród młodzieży i zwracać uwagę, jak one są ważne dla naszej ojczyzny, bo niestety nasza historia jest bardzo trudna. 123 lata niewoli i później druga wojna światowa również, a później zniewolenie Przez naszych sąsiadów, więc to jest dla nas dość trudny kawałek i teraz my mamy tą wolność, powinniśmy się nią cieszyć, ale też i oddawać cześć tym bohaterom, którzy walczyli tą wolność. Więc ten konkurs ma to za zadanie i cieszę się, że on jest z nami.
Obecni na raucie członkowie Stowarzyszenia Wspólnota Ziemi Dębickiej mówili o krzewieniu patriotyzmu i jedności narodowej.
To, co jest istotne, to aby w różnej formie docierać do różnych grup społecznych, aby cieszyć się z naszej niepodległości. Bo to, co jest istotne, co my w czasach pokoju być może nie doceniamy, to właśnie dar wolności. Kiedy ojczyzna jest zagrożona, kiedy jest okres zniewolenia, tak jak dwukrotnie przeżywaliśmy i zabory, i czas Wielkiej Wojny, i później drugiej wojny, okres komunistyczny, to jest czas, kiedy naród tęsknił do wolności. Dlatego cieszmy się naszą niepodległością, cieszmy się tym darem wolności i pielęgnujmy to, co jest w nas najpiękniejsze w naszym narodzie.
Dla każdego Polaka to Polak powinno się równać patriotyzm. Każdy z nas powinien dbać o swoją ojczyznę, o wychowanie młodego pokolenia w duchu patriotyzmu, żeby każdy młody człowiek przede wszystkim znał historię swojego narodu, był dobrze wychowany, miał szacunek do tradycji, do kultury, bo to jest bardzo ważne w dzisiejszych czasach, żeby obok tego nie przechodzić obojętnie, żeby ludzie chcieli się spotykać, rozmawiać na te tematy. No i oczywiście w kulturze myślę, że również, tak jak dawniej ludzie spotykali się i biesiadowali śpiewając różne utwory, różne pieśni, tak przy okazji Święta Narodowego, jakim jest 11 listopada, powinniśmy sobie przypomnieć wszystkie pieśni patriotyczne, narodowe, historyczne, wojskowe, legionowe, po to, żeby po prostu wspomnieć tamte czasy, a wiemy doskonale o tym, że te pieśni, te utwory powstawały właśnie bardzo często na polu bitwy, w obozach.
W trakcie spotkania odbyła się kwesta na rzecz Stowarzyszenia Radość. Obecny na raucie prezes stowarzyszenia Jan Ciołczyk podziękował za utworzenie tej zbiórki.
Jestem mile zaskoczony, a mówiąc szczerze, nie jest to pierwsza zbiórka już stowarzyszenia. No, Ziemia Dębicka, my też działamy na terenie Ziemi Dębickiej jako stowarzyszenie i miło jest, że wspólnota chce nas jeszcze wesprzeć, bo potrzeby osób niepełnosprawnych są bardzo duże. Jak widzi społeczeństwo dębickie, rozwijamy swoją działalność. Swoim zasięgiem obejmujemy od najmłodszych do najstarszych ludzi niepełnosprawnych. Pieniążki zawsze będą potrzebne. Także serdecznie dzięki stowarzyszeniu i prezesowi Stefanowi Bieszczadowi.
Raut zakończył się koncertem Ballady na dwa serca w wykonaniu Dominiki Żukowskiej i Andrzeja Koryckiego.
Zwołam wiernych przyjaciół i serce przed nimi otworzę, bo doprawdy czyż warto inaczej na ziemi tej żyć?